Dobrze jest tak, jak jest. A ty najbardziej ciebie lubię. Wszystkich lubiłam, ale ciebie to było ponad siły.
Ponad siły.
I tak nogami ruszałam, jak mogłam, ładowałam te nogi. I teraz tak samo. Lecę sobie tak i chodzę, bo się mogę przewrócić, to już koniec ze mną. Nie myślę, że to są żarty. Nie skarżę ci się dlatego, że ci mówię prawdę, ale jednak tak jest.
Co zrobić, jak ktoś nas skrzywdzi? Przeżegnałaś się.
Daj spokój już. A jeszcze też mówiłam, że wszystkich najlepiej lubię, odpychają mnie od siebie, ale <laughs> moje te maleńkie to najbardziej. Bo ona powiedziała, że babciu, ja chcę być taka jak ty. I tak powiedziała.
<laughs> Tak mówiłam?
Przyszedł do mnie ten, co mi zrobił, wiesz co, źle ci zrobiłem.
Przeprosił cię.
Przebaczysz mi? No mówię, pewnie, że ci przebaczysz.
Przeprosił cię.
Tak, naprawdę mówię ci.
To ważne jest, żeby przebaczyć.
Bo mówi, byś zrobił krzywdę za bardzo, ale ja ci pomogę. I wstał i przeprosił mnie i mówi, daruj mi to. Wiesz co? I ja mu powiedziałam, że ja już byłam i już załatwiłam, że jednak daruję ci i ciebie nie pociągnę do odpowiedzialności. Bo mi powiedział jednak i ksiądz, że zrobił ci ktoś krzywdę, daruj mu. To lepiej zrobisz, niż się zemścisz. Tak ksiądz powiedział. I ja tak zrobiłam. Jeszcze sobie daję radę.
Jeszcze trochę możesz.
Tak.
Dajesz radę, dajesz radę.
Wiem, jak się nazywa, jak się nazywa mój ojciec, moja matka, moje dzieci.
Wnuki.
Wszystko wraca mi tu pamięć, wiesz?
Mhm.
Wierzysz mi?
No słyszę, pewnie, że wierzę.
Ale najbardziej to ty mnie powiedziała. Ja babciu chciałabym być taka jak ty.
A ile wtedy lat miałam?
Ale dzisiaj,
Ile wtedy lat miałam, jak to powiedziałam?
patrz, o, ty nie ratuj tak bardzo wszystkich swoim zdrowiem.
Nie słyszysz? <laughs>
O,
Trzeba się ratować i pomagać sobie przecież.
jak mnie nogi ściepy, to mam stołeczek. Sama sobie ten stołeczek wydałam. To mi nie bardzo dał. Nie. Widziałam, że największy skarb to mam w moim wnuczce. Prawnuczce to jest. Nie. Ja już pletę rzecz.
Wnuczce. <laughs> Nie pleciesz.
<laughs>
Mówisz, jak jest.
Przecież ja już to wszystko to kupiłam. To nie.
No wiem. <laughs>
O, rękę się na głowie potrzyłam. Jestem wolna. Rozumiesz? Robię, co mi się podoba. Tak.
Ale z głową.
Tak.